Ukochany mój, dotarłeś tak daleko, ponieważ twoje wewnętrzne ja tęskni za słowem, które naprawdę cię odnajdzie, za dotykiem, który dosięgnie głębi, na którą czekałeś. Poczuj teraz, bez cienia wątpliwości, że to jest punkt, w którym twoje poszukiwania znajdą ukojenie. Te chwile nie pojawiły się przypadkiem. Za każdą sylabą, która dociera do twojego serca, kryje się celowy zamiar. To, co teraz do ciebie mówię, zostało stworzone specjalnie na twoją podróż odkrycia, które otworzą zamknięte drzwi, rozwiążą stare węzły i zaproszą cię do doświadczeń wykraczających poza przewidywalność codzienności. Nie zostałeś stworzony jedynie po to, by przetrwać te pory roku. Byłeś przeznaczony, by zobaczyć, jak to, co ukryte, rozkwita. Nie chodzi o mechaniczne gesty wiary ani powtarzanie formuł pozbawionych nadziei. To wezwanie do czegoś żywego, tydzień naznaczony spotkaniami, które ożywiają duszę. Kiedy skłaniasz swojego ducha i pozwalasz, by mój głos cię dotknął, odnajdujesz odnowę, ponieważ każde zdanie, które następuje, zostało starannie ukształtowane pod kątem scenariusza, którego doświadczasz dzisiaj. Słuchaj powoli. Wycofanie się teraz oznacza utratę darów, którymi tylko ja mogę cię obdarzyć. Przynoszę łygę twojemu wyczerpanemu sercu, balsam starym ranom, tlen snom, które pogrzebałeś i jasność tam, gdzie unosi się mgła zamętu. Zostałeś stworzony, by przyjąć te bogactwa, a ja mówię, że ryzyko, które towarzyszy nadejściu nowego czasu, jest warte każdego kroku wiary. Jeśli zdecydujesz się zostać, obiecuję dokonać odnowy i transformacji w sposób, który może przynieść jedynie bliskość ze mną. Są różne głosy wokół, rady, opinie, a nawet historie o mnie, ale tylko ja mogę mówić takim, jakim jestem. Moje słowo płynie jak rzeka prosto do twojego serca, zapraszając cię, byś trwał mocno w obietnicach z odnowioną nadzieją. Niech twoje dni rozpoczną się oczekiwaniem na to, co nadprzyrodzone. Nie mieszkam w oddali, nie jestem odległą obecnością. Jestem blisko, realnie, gotowy spotkać cię w ciszy poranka i w przerwach wieczoru. Jeśli poświęcisz mi kilka minut, czy to o wschodzie słońca, czy gdy noc wzywa do ciszy, dam ci słowa, które przywracają, które inspirują odwagę zdolną zastąpić zniechęcenie, które działają uzdrawiająco tam, gdzie ból wciąż się utrzymuje. Przygotuj się, przygotuj swoje serce na serię codziennych cudów i łask. Nie wszystkie znaki będą gromkie. Wiele z nich to drobne nitki cudów plecione w zwyczajne okoliczności. Przechodzę przez trudności, wytyczam drogi wyjścia i otwieram drzwi tam, gdzie na pierwszy rzut oka były tylko mury. Moja moc nie zna granic. Idę obok ciebie, gdy posuwasz się naprzód krokami wiary.
Wylewam błogosławieństwa w subtelny sposób, a także w przytłaczających manifestacjach, zawsze z wiernością. Pielęgnuj cierpliwość. Największe cuda często kiełkują jak dyskretne nasiona, podlewane Twoim zaufaniem i oczekiwaniem, które sadzisz każdego dnia. Nadejdzie czas żniw, zapisz to w swoim sercu, a nadejdzie on we właściwym czasie, bez niesprawiedliwych opóźnień, bo nie uchybiam temu, co obiecuję. W tym nadchodzącym czasie przygotowuję się dla Ciebie obfitość. Ale szczere poddanie się jest konieczne. Zostaw dziś za sobą myśli, które spychają Twoją uwagę w dół, cienie, które kradną wizję i łygę. Przyjmij moje słowa, posłuchaj ich, pozwól moim obietnicom zmienić Twoje spojrzenie, pokierować Twoimi emocjami i kierować Twoimi wyborami. Nie jestem odległy, jestem aktywny i obecny, wpisując cel w rytm Twoich dni. Twoja przyszłość jest spleciona z planami dobra. Pragnę przekształcić każde wspomnienie bólu w świadectwo radości, każdy brak w źródło owoców i hojności. Tam, gdzie czułeś się samotny, gromadzę wokół ciebie ludzi, którzy będą odzwierciedlać współczucie i życzliwość, narzędzia mojej ręki, aby przywrócić i uczcić Twoje życie. Budź się każdego ranka z odnowionym oczekiwaniem. Podnoszę Cię z radością, która zaprasza Cię do ponownego życia. Już to ogłosiłem. Chcę, mogę i spełnię to. Przynieś ze sobą coś niezbędnego, swoją wiarę. Uwierz, że nowe drzwi i możliwości są w Tobie zasiewane. Spójrz na siebie oczami, którymi ja Cię postrzegam. Cenny, ukochany, źródło radości. Twoja wartość nie jest definiowana przez okoliczności ani umniejszana przez zmagania, z którymi się mierzysz. Jesteś dziedzictwem Ojca Wszechświata. Droga nie zawsze będzie łatwa. Niektóre błogosławieństwa wymagają wytrwałości, ciągłej modlitwy i kroków, które wymagają wysiłku. Mimo to nie lękaj się. Zwycięstwo zostało już osiągnięte w istocie, a łaska obfituje dla tych, którzy powstają z odwagą, nie ulegając wątpliwościom. Moja miłość i łaska nie zgasną. Jestem gotów objawić cuda przekraczające wyobraźnię tym, którzy ufają mojemu planowi, nawet gdy plan wydaje się zasłonięty. W każdej przeszkodzie jest krok, który prowadzi do większej łaski. Nawet gdy wszystko wydaje się nieruchome, ja się poruszam, a twój postęp będzie dowodem tego ruchu. Niech te słowa zagoszczą w twoim sercu i dotrą do miejsca, gdzie nadzieja jest najkruchsza. Niech podniosą cię na duchu jak ciepły powiew po zimnej nocy. Jeśli melancholia powróci, pamiętaj, możesz wrócić w moje objęcia, kiedy tylko tego potrzebujesz, tyle razy, ile potrzeba. Jestem gotów szepnąć pocieszenie, wyciągnąć dłoń, która mocno trzyma i poprowadzić każdy twój krok ku bezpieczeństwu. Od dziś krocz otulony moją miłością. Zobacz, jak twoje dni się wydłużają, a twoje projekty rozkwitają pod moim przewodnictwem.
Niech Twój dom i Twoi bliscy doświadczą oznak mojej opieki. Niech Twoje oczy otworzą się, by poznać, kim naprawdę jestem, nie tylko jako najwyższy autorytet, ale także jako ten, który wita z czułością, przebacza z radością i stwarza możliwości nowego początku. Przynieś mi ciężary, które dźwigasz. Nie ma powodu, by ukrywać swoje wady pod zasłoną wstydu, bo moim zamiarem nie jest karanie, lecz naprawa. Życzę Ci pomyślności, abyś szedł mocno prostą drogą i aby wszystko, czego dotkną Twoje ręce, przynosiło owoc. Przyjmij te słowa jako płynące z serca, które kocha bez miary. Pozwól im zmyć resztki dawnego bólu, aż łzy oczyszczą i ukoją. Poczuj odnawiający strumień przepływający przez Twoją istotę, oczyszczający Twoje myśli i uwalniający Twojego ducha od wszystkiego, co sprzeciwia się miłości i zamysłowi, jaki dla Ciebie mam. Niech ta prawda zapuści korzenie. Moje uczucie do Ciebie jest niezachwiane i daje Ci siłę do znoszenia prób. Rozwiewa mnie pokój, który Cię dręczy. Nie będziesz już musiał drżeć przed ludźmi ani okolicznościami. Każdy świt nadejdzie z siłą większą niż Twoja własna, świętą motywacją do podążania naprzód ku celowi, który zaplanowałem dla Ciebie i Twojej rodziny. Nigdy nie idziesz tą drogą sam. Moja obecność podąża za Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Wypowiedź te prawdy z przekonaniem. Przeszłość minęła, moja wierność trwa, a Twoja chwila, by zabłysnąć, jest bliska. Gdy przyswoisz sobie te słowa, Twoja wiara stanie się silniejsza, Twoja cierpliwość głębsza, Twoja moc spokojniejsza, a Twoja pokora bardziej autentyczna. Potwierdzam, pragnę wznieść Twojego ducha ku nowym horyzontom. Wybrałem ten czas, abyście byli świadkami cudu, który zrodził się z waszego błogosławieństwa. Zbliża się pora zaopatrzenia, a nasiona, które zasialiście pośród łez, modlitw zanoszonych w bólu, przyniosą obfite owoce. Przygotuj się na żniwo, bądź gotowy przyjąć dary, zarządzać nimi i celebrować je z mądrością i wdzięcznością. Nie marnuj tego, co dla ciebie przygotowuję. Dostrzegaj piękno każdego daru i zwróć uwagę na dowody łaski, które cię otaczają. Jesteś bardziej błogosławiony, niż możesz sobie wyobrazić. Pamiętaj, nawet teraz, że jesteś w lepszej sytuacji niż ci, którzy życzyli ci źle. Samo życie, które pulsuje w tobie, jest już największym darem. Ofiarowuję ci codzienny kontakt z moją obecnością, abyś mógł poznać mnie głębiej, karmić swoją duszę moim słowem i zrozumieć cel, jaki wyznaczyłem dla twoich dni. Ten oddech życia, którego doświadczasz, przynosi radość przebaczenia i skarb zbawienia. Żyjąc, jesteś powołany do wypełnienia tego, co zostało nakazane. Uwolnij się od starożytnych przekleństw, które kiedyś cię prześladowały. Pozwól mi przemienić każde poczucie braku w obfitość, każde bolesne wspomnienie w świadectwo odnowy.
Choć nie wszystkie ścieżki są łatwe, a niektóre zwycięstwa wymagają wytrwałości, nieustannej modlitwy i działań wymagających wysiłku, nie lękaj się, triumf już został zapewniony, a błogosławieństwa spłyną na tych, którzy podniosą się odważnie, nie ulegając zwątpieniu. Moja miłość i łaska są niewyczerpane. Jestem gotów objawić cuda przekraczające Twoje pojmowanie, gdy zaufasz ścieżce, którą wytyczyłem, nawet gdy mapa wydaje się niejasna. W każdej trudności kryje się kamień milowy, w każdym przejściu szansa na osiągnięcie czegoś większego. Nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu, pracuję, a Twój postęp będzie żywym dowodem tego ruchu. Więc weź głęboki oddech, przyjmij to wezwanie i idź. Drzwi, które się przed Tobą otworzą, są znakiem, że nadszedł czas na przyjęcie. Uwolnij się od wszystkiego, co próbowało odebrać Ci radość życia. Uznaj, że życie jest niezwykłym darem, aktem oddychania, kochania, dostrzegania piękna i bólu, wylewania łez, które mówią zarówno o stracie, jak i świętowaniu. Każda emocja, która pulsuje w Twojej piersi, tęsknota, udręka i pragnienie znajduje schronienie w mojej czułości. Nawet łzy, które płyną, są żywymi świadkami tego, że istniejesz, że czujesz, że walczysz. Dopóki oddychasz, zawsze będzie bezpieczne miejsce, do którego możesz powrócić. Jesteś zdolny, raz po raz, do podnoszenia się i pokonywania łańcuchów, które próbują cię ściągnąć w dół. Przychodź do mnie codziennie, pozwól sobie przynieść tu swoje cierpienia. Jeśli potrzebujesz płakać, płacz, będę płakać z tobą. Moje serce głęboko współczuje twoim ranom. Niech moje pocieszenie obejmie twoje dłonie i uleczy to, co czas zostawił bliznami. Nie przyszedłem po to, by potępiać ani wskazywać palcem, ale by powitać, wybaczyć, odkupić i zasiać nowy pokój w twojej historii. Znam wątpliwości, które szepczesz w milczeniu, te pytania, których nawet nie śmiesz wypowiedzieć na głos. Widzę ciężar, który dźwigasz każdego dnia, brzemiona, które utrudniają ci kroki, myśli, które próbują stłumić twoją nadzieję. Pośród wiru świata zastanawiasz się, czy jesteś zauważany, czy ktokolwiek naprawdę dostrzega twoje zmagania, czy też wszystko pozostaje niezauważone, podczas gdy życie pędzi obok. W chwilach samotności i niepewności zastanawiasz się nad moją bliskością. Chcę, żebyś teraz, w tej chwili, otworzył swoje serce na moją obecność, pozwalając jej wypełnić przestrzenie, które bolą i wydają się puste. Jestem tak blisko, jak oddech, który wypełnia twoją pierś, uważny na twoje małe radości i twoje najskrytsze łzy, bardziej niż mógłbyś sobie wyobrazić. Każde westchnienie, każde ukryte pragnienie, każdą cichą modlitwę, którą wzniosłeś, przyjąłem i utuliłem z niezmierzoną miłością. Nic nie ginie, ani jedna łza, ani jedna prośba w ciemną noc. Nawet gdy porównujesz się z innymi i czujesz się gorszy, Widzę Twoją wartość bez oczu świata. Twoje imię było czczone, zanim się urodziłeś. Twoje przeznaczenie zostało wyryte z troską i intencją. Nie ma skazy, jakkolwiek głębokiej, której nie mogłaby odmienić moja odradzająca miłość. Nie szukam Twojej doskonałości, tęsknię za Twoją szczerą obecnością, za tym, byś przyszedł taki, jaki jesteś, z ranami i bagażem, abyśmy razem mogli się uleczyć i powstać. Za każdym codziennym zmaganiem kryje się pragnienie pokoju, pokoju, którego chaos nie może rozerwać, spokoju, który trwa nawet wtedy, gdy rozczarowanie próbuje cię zaatakować. Przyjdź, przynieś swoje pytania, swoje cienie i swoje nadzieje. Pozwól mi ich dotknąć i pozwól, byś poczuł ulgę bycia przyjętym bez zastrzeżeń. Wiedz, że zostałeś utkany z wartości i celu, a twoje istnienie pulsuje znaczeniem wykraczającym poza to, co można zmierzyć porównaniem lub krytyką. Kiedy wątpliwości szepczą, że jesteś bezużyteczny, że twoja droga jest krótka, pamiętaj, że stworzyłem twoją istotę z oddaniem i intencją. Każdy szczegół twojego serca został przemyślany z miłością. Zanim inni wymówili twoje imię, złożyłem już obietnicę na twoje dni. Nie ma tak wielkiej porażki, która mogłaby zniweczyć nadzieję, którą w tobie pokładam. Moim pragnieniem jest, aby twoje życie rozkwitło, nawet przez szczeliny trudności, aby przekształcić szczeliny w punkty wejścia dla nowego światła. Nie wymagam, abyś wydawał się idealny przede mną. Pragnę twojej prawdziwej obecności ze wszystkim, co nosisz. Przynoszę ofiarę pokoju, który jest niezmącony zewnętrznym hałasem, spokoju, który opiera się zmęczeniu i zniszczeniu frustracji. Pozwól mi zająć się starymi ranami, przemienić lament w pieśń, a ciężar w cel. Nie jesteś przeznaczony, by dźwigać ciężary na zawsze. Jest czas ulgi i zjednoczenia. Przyjmując moją ofiarę, twoja dusza odnajduje ukojenie, myśli stają się jasne, a twoja ścieżka nabiera kierunku. Naucz się odpoczywać w mojej bliskości. Jest ona schronieniem i źródłem odwagi. Pozwól, aby pewność twojej wartości przenikała twoje dni i kształtowała twoje wybory. W praktyce oznacza to uwolnienie się od porównań, docenianie małych zwycięstw i uznanie, że każdy krok, nieważne jak mały, jest częścią większej podróży. Zaufaj, że nawet noce pełne łez mają swój cel – przygotować grunt pod żniwo radości i odporności. Podejdź bliżej, odkryj to, co ukryte, zaakceptuj, że nie musisz grać mocą, gdy twoje serce woła o opiekę. Tutaj znajdziesz zrozumienie, przebaczenie i nowy początek. A pozostając w tej przestrzeni, krok po kroku uświadomisz sobie, że pokój, którego szukałeś, nie był nieosiągalny, był zawsze pod ręką, czekając, aż go zaakceptujesz i pozwolisz mu w pełni cię o. Porzuć wszystko, co próbowało pozbawić cię radości życia.
Pozwól, by spokój, który oferuję, zajął miejsce, które lęk próbował uzurpować. Ten pokój nie jest fantazją ani odległą obietnicą. To prawo, które należy do ciebie, gdy zwracasz ku mnie wzrok i serce. Dlatego na razie uwolnij się od pragnienia kontrolowania każdego wyniku, każdego kroku, każdego scenariusza i oddaj mi te myśli, które biegną nieubłaganie, te scenariusze wyczarowane przez twój umysł, które kradną ci resztę serca. Powierz mi odpowiedzialność za twoje dni i noce. Troszczę się, przemieniam, wydobywam piękno ze wszystkiego, co mi powierzasz. Widzę wysiłek, jaki wkładasz, by udowodnić, że jesteś godny miłości, by zasłużyć na uwagę, by zasłużyć na życzliwość, która wydaje się uzasadniona, jednakże zbliż się i słuchaj spokojnie. Zostałeś stworzony, by rozkwitać w komunii ze mną, a nie by przetrwać w izolacji i napięciu. W moim spojrzeniu jest czułość, której być może jeszcze w pełni nie poznałeś, i w tej czułości nie ma żadnego żądania wykonania ani potrzeby udawania zasługi. Nie musisz gromadzić osiągnięć, by mieć ze mną przestrzeń. Już należysz do mnie i czy to w śmiechu, czy w żalu, w osiągnięciach, czy w potknięciach, twoja tożsamość pozostaje niezmienna wobec mojej miłości. Historia, którą z tobą piszę, nie jest scenariuszem wymagającym masek. To żywy gobelin, gdzie nici bólu i zwycięstwa splatają się z dłonią łaski. Czasami nadzieja chwieje się, bo strach przed rozczarowaniem ciąży, ale pozwól, że cię zapewnię. Zaufanie, którym mnie obdarzyłeś, nigdy nie jest daremne. Nie składam pustych obietnic, gdy otwieram ścieżki. Są one mocne i bezpieczne, nawet jeśli wiją się przez nieprzewidziane doliny. Nie proszę cię, abyś udawał, że te doliny nie istnieją. Proszę, abyś przekroczył je ze mną, z wyciągniętą ręką, wierząc, że widzę dalej, niż twoje oczy mogą dostrzec i że prowadzę cię ku pełni, którą przygotowałem. Kiedy twoje serce zmęczy się czekaniem, kiedy twoje ciało wibruje ze zmęczenia, a twoja dusza zdaje się dźwigać zbroję, która więcej waży niż chroni, przyjdź i spocznij na moich kolanach, a ja opatrzę rany zadane przez świat. Zrzuć tę emocjonalną zbroję, która, jak wierzysz, chroni cię przed bólem i porażką. Powierz mi rolę twojej tarczy, twojego cierpliwego obrońcy, twojego niestrudzonego wsparcia. Świat może twierdzić, że twoja wartość jest czymś, na co trzeba zapracować, tytułem, który trzeba zdobywać krok po kroku, ale ja głoszę coś przeciwnego. Twoja wartość jest ci daną, darem bez poczucia winy, łaską ofiarowaną swobodnie i bez ograniczeń, ponieważ należysz do mnie. Znam każde skaleczenie, które cię naznaczyło, każde ostre słowo, które odbija się echem, zdradę, która zraniła, stratę, która skrywa się pod milczeniem i otułam każdą bliznę swoim współczuciem. Ofiarowuję miłość, która nie ukryje twojego bólu, ale idzie ramię w ramię z nim, przemieniając to, co zostało złamane, w świadectwo i siłę, by wspierać innych. Nic, co wydarzyło się w twojej historii, nie pójdzie na marne.
Z każdą łzą ziarno zostało zasiane w glebie Twojej walki, a dzięki mojemu nieustannemu odżywianiu nasiona te wykiełkują, wzrosną i przyniosą owoce odporności, radości i prawdziwego spokoju. Przynieś mi wszystko, swoje oczekiwania i lęki, wdzięczność i frustrację. Żaden ciężar nie jest zbyt mały dla moich ramion, ani nie ma takiego, którego nie mógłbym unieść z Tobą. Jestem cierpliwy wobec Twoich najtrudniejszych pytań i delikatnie odpowiadam na Twoje najgłębsze wątpliwości. Przynieś mi swój gniew, milczenie, pragnienie sensu. Zbliżam się i nie odwracam. W mojej obecności możesz być bezbronny bez lęku, ponieważ nic, co ujawnisz, nie umniejszy mojej miłości do Ciebie.